Dobrze. Zaraz zobaczymy, czy nas widać, czy nas słychać. Dobra, prowadzi transmisję.
Już prowadzi.
Mhm.
Już dwie osoby.
Dobrze, mamy już trzy, cztery osoby.
Mhm.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powolutku się zbieramy. Czy nas słychać?
Bo widać, to wiemy, że nas widać. Słychać nas? Ktoś potwierdzi?
Oho. Gdzieś tam widać nas i słychać. Tylko proszę w tym czasie do mnie nie dzwonić, kochani. Już zaczyna.
Bo nas rozłączy.
Już powolutku e, zaczynamy.
Znowu przerwie. Poczekamy jeszcze chwilkę, może nam się jeszcze nazbiera parę osób.
Dobrze. Odtwarzanie tu jest to. jedenaście, dwanaście, super. Poczekamy, aż będzie nasz może chociaż z dwadzieścia osób na początek.
Mhm. Ale zaczniemy mówić już o naszej inicjatywie.
Tak, witajcie serdecznie, kochani. E, tak jak zapowiadałyśmy w poniedziałek, e, dzisiaj, e, dzisiaj spotykamy się e, z Wami i z Waszymi maluchami e, na specjalny cykl scenek rodzajowych dotyczących koronawirusa, e, tego,
I jak rozmawiać z dziećmi na temat właśnie tej obecnej sytuacji, na temat koronawirusa.
tego jakie emocje będą e, i towarzyszą nam wszystkim, tak? Więc e, bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Weźcie swoje dzieciaczki, niech, niech tutaj zobaczą e, e, naszą propozycję pokazania owej sytuacji.
Będzie wesoło na pewno.
Jeżeli macie, drodzy Państwo, jakieś pytania dotyczące tego, jak rozmawiać z dzieckiem, również możecie wpisywać je w komentarzach tutaj pod tą transmisją. Na wszystkie odpowiemy po transmisji.
Po transmisji, jak zakończy się transmisja.
Jak również przypominamy, drodzy Państwo i dro- droga młodzieży, która jest najprawdopodobniej większość z Was ma teraz lekcję, więc Was nie, nie ma, ale prowadzimy z Panią Martą na Facebooku grupę Świetlica Środowiskowa M O P R Online.
Nie ma.
gdzie pomagamy zarówno rodzicom, jak i dzieciakom ogarnąć całą sytuację związaną tutaj z zadaniami domowymi, ze zdalnym nauczaniem.
Ogólnie z samopoczuciem również staramy się troszeczkę tą sytuację rozładować.
Tak. Oczywiście. E, przypominamy, że nasz ośrodek, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w Chełmie prowadzi dyżur e, telefoniczny, pod którym e, jest... E, tak.
Psycholog. Nasza pani psycholog jest, jest codziennie między godziną siódmą trzydzieści a jedenastą trzydzieści dostępna telefonicznie.
O, Paweł! <laughs> Przepraszam.
Zapraszamy do kontaktu, jeżeli ktoś potrzebuje pomocy psychologicznej, jakieś porady, to jak najbardziej nasza pani Madzia odbiera te telefony. Telefon jest na stronie Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Chełmie. Też na naszej grupie kilkakrotnie się on powtarzał, więc zapraszamy. Jak najbardziej warto korzystać.
Tak, o, widzę, Paweł jest. Paweł, ty na lekcjach powinieneś być. Porozmawiamy o tym <laughs> później. To
Ale Paweł to chyba nie ma żadnych problemów z lekcjami.
tak.
Nie zgłasza nic.
To co, kochani? Może powolutku będziemy zaczynać.
Myślę, że tak.
Dobrze. No dobrze, kochani. A więc tak, w dniu dzisiejszym <laughs> w dniu dzisiejszym w, na naszej transmisji będę gościła specjalnego gościa, panią Janinkę Koronkę. Jest ona siostrą wirusa koronawirusa oraz kuzynką przeziębienia i grypy. Mam nadzieję, że jeszcze jej nie znacie. W tych spotkaniach pokażemy Wam, a w szczególności pani Janinka Koronka, jak należy dbać o siebie. Może zaproszę do siebie Janinkę Koronko. Janinko, Janinko.
Witam!
Dzień dobry, pani Janinko. Co panią sprowadza do mnie w dniu dzisiejszym?
Ja nazywam się Janinka Koronka, tak, już, tak jak już pani Madzia wspomniała, jestem siostrą koronawirusa i kuzynką przeziębienia i grypy. Chciałam Wam opowiedzieć troszeczkę o sobie. To, co lubię robić najbardziej, to podróżowanie.
O, to tak jak i ja.
Bardzo lubię podróżować po całym świecie. Często jak jestem w różnych miejscach, skaczę na rączki innych ludzi, ponieważ bardzo, a to bardzo, bardzo uwielbiam się witać.
Witam Ciebie serdecznie, pani Janinko.
Ja Ciebie też, pani Madziu.
Ojejku, jest pani bardzo towarzyska, pani Janinko.
Tak!
Super! Pani Janinko, ciekawe, czy nasze dzieci i nasi rodzice znają już ciebie, no na ten moment ciebie poznali, tak? Proszę, opowiedz mi, jakie wzbudzasz emocje, kiedy przychodzisz w odwiedziny do różnych osób?
Ja, tak jak już wspominałam, bardzo lubię podróżować. Jestem bardzo osobą towarzyską. Jednak nie wszyscy podzielają moje zdanie i radość z tego spotkania. Najczęściej, kiedy spotykam się z ludźmi, są oni smutni, rozczarowani, źli, przygnębieni, załamani, ale najczęściej zaniepokojeni tą sytuacją. A ty jak się czujesz, pani Madziu, kiedy ja tutaj z tobą jestem?
Przykro mi to powiedzieć, pani Janinko Koronka, ale czuję się bardzo smutna i przygnębiona.
Doskonale cię rozumiem. Dorośli, kiedy czytają o mnie w gazetach, widzą relacje w telewizji, radiu, często są zaniepokojeni i smutni. Ale wytłumaczę wam dlaczego. Zawsze, kiedy się pojawiam, ludziom towarzyszy gorączka i kaszel.
Kochani, jednak nie musicie się o to martwić, bo wasi rodzice dbają o was i dbają o wasze bezpieczeństwo.
Tak szybko jak się pojawiam, tak szybko też znikam. A ludzie, którzy chorują, najczęściej długo nie przechodzą choroby, tylko szybko zdrowieją.
Jest to wspaniała wiadomość, Janinko. A może zdradzisz nam sekret, co trzeba robić, żeby uchronić się przed twoją nieproszoną wizytą?
Jest kilka sposobów, które mogą Was uchronić przed moją wizytą. Kiedy myjecie ręce, róbcie to przynajmniej trzydzieści sekund. To mniej więcej tyle, ile trwa Wasza ulubiona piosenka.
Myjemy dokładnie rączki.
Około trzydziestu sekund, tak jak mówię, to jest takie minimum.
No dobrze.
Należy też używać żeli antybakteryjnych. Po zastosowaniu takiego preparatu musimy odczekać dziesięć sekund.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wtedy ten preparat wyschnie i możemy wrócić do wesołej zabawy.
Tak jest.
Jeżeli będziecie stosować te zasady, o których wspomniałam, prawdopodobnie do Was nie przyjdę. A jak nawet Was odwiedzę, bardzo szybko zniknę. Chciałam się już pożegnać.
Żegnaj, Janin, Janinko Koronko.
Do widzenia!
Drogie dzieciaczki, tak jak widzicie, odwiedziła mnie dzisiaj Janinka Koronka. Gdy się z nią przywitałam, Janinka została na moich dłoniach, jak również na mojej buzi, nosku, ubraniu. Jest wszędzie wokół mnie. Dlatego tak ważne jest to, abyście zarówno wy, jak i wasi rodzice dbali o higienę i wtedy na pewno nie przyjdzie do was Janinka. Dziękujemy. Janinko, proszę pokaż się. Kocha- Dziękujemy bardzo, także tak jak mówiłyśmy, jak macie jakieś pytania, drodzy Państwo, e, czy, czy chcecie porozmawiać, e, za, zapraszamy, zapraszamy do kontaktu.
Dziękujemy.
W przyszłą środę również e, spotkamy się z Janinką Koronką. To już zapomniałam, ale to jest trema. Wtedy właśnie będziemy rozmawiać, dlaczego tak ważne jest zakrywanie noska i buzi maseczkami, chustkami.
Właśnie dlatego jest ważne. Patrzcie, jak to się przenosi. Jak ja się rozsypuję.
Wszędzie. Tak.
To właśnie są moje zarodki.
Tak. Dobrze, w takim razie bardzo dziękujemy. W piątek zapraszamy na, na godzinę dziesiątą na audycję, relacje Bajki naszego dzieciństwa. Więc
Niektórzy może już oglądali. Warto, prawda? Polecamy.
tak, w takim razie dziękujemy za odbiór. Prosimy o komentarze, pytania i do zobaczenia.
Pytania. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.